Cześć, witajcie na kanale Grupy Gezet. Kilka dni temu zakończyły się największe europejskie targi motocyklowe EICMA, na których Honda zaprezentowała całą swoją ofertę na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Na stoisku pojawiło się oczywiście wiele nowości, a najciekawsze naszym zdaniem premiery chcemy Wam dzisiaj zaprezentować. Pamiętajcie też, że informacje o wszystkich nowościach znajdziecie zawsze na naszej stronie internetowej oraz Facebooku, dlatego jeśli jeszcze nie obserwujecie naszych social mediów, to zachęcamy Was do ich odwiedzenia i zasubskrybowania. Linki znajdziecie w opisie poniżej, a my przechodzimy do pierwszej nowości Hondy na sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci.
Yeah.
Zaczynamy od nowego Horneta, który uzupełnia gamę lekkich nakedów Hondy. Motocykl otrzymał zupełnie nowy dwucylindrowy rzędowy silnik o pojemności siedmiuset pięćdziesięciu pięciu centymetrów sześciennych, który generuje dziewięćdziesiąt dwa konie mocy oraz aż siedemdziesiąt pięć niutonometrów momentu obrotowego. Wał silnika wykorbiony jest co dwieście siedemdziesiąt stopni, co przekłada się na jego charakterystykę. Moment obrotowy jest wyższy i osiągany dużo szybciej niż w poprzednim Hornecie. Standardowo nowy Hornet wyposażony jest w system elektronicznie sterowanej przepustnicy Throttle by Wire, która oferuje trzy domyślne tryby jazdy: Sport, Standard oraz Rain, a także czwarty możliwy do skonfigurowania według własnych oczekiwań użytkownika. Tryby można zmieniać przełącznikiem po lewej stronie kierownicy lub poprzez pięciocalowy kolorowy ekran T F T. Dostępne są trzy poziomy ustawień dla odpowiedniej mocy silnika, hamowania silnikiem i kontroli momentu obrotowego ze zintegrowanym wheelie control, czyli kontrolą unoszenia przedniego koła. Skrzynia biegów jest wyposażona w sprzęgło antyhoppingowe, a opcjonalnie możecie założyć także quickshifter działający w górę i w dół. Quickshifter znalazł się również w opcjonalnym pakiecie Sport wraz z akcesoryjnymi setami kierowcy, owiewką i nakładką na tylne siedzenie. Gotowe pakiety dodatkowego wyposażenia są trzy, choć poszczególne elementy możecie także wybrać osobno z listy akcesoriów. Podobnie jak silnik, również podwozie skonstruowano zupełnie od nowa. Podstawę stanowi lekka, bo ważąca niecałe siedemnaście kilogramów rama, z geometrią gwarantującą przede wszystkim dobrą zwinność motocykla. Zawieszenie nowej Hondy Hornet oparto w całości na produktach marki Showa. Z przodu są to amortyzatory Upside Down z pięciostopniową regulacją napięcia wstępnego i regulacją tłumienia dostosowaną do ustawień widelca. Z tyłu znalazł się amortyzator typu monoshock z progresywnym połączeniem Honda ProLink. Warto także zwrócić uwagę na bardzo niską masę najnowszego Horneta. Motocykl w stanie gotowym do jazdy waży zaledwie sto dziewięćdziesiąt kilogramów, co w połączeniu z mocnym silnikiem i dobrym zawieszeniem gwarantuje w istocie świetny, łatwy w prowadzeniu i dający wiele frajdy sprzęt, który będzie Wam służył zarówno do jazdy w mieście, a także do zabawy na zakrętach. Standardowym wyposażeniem Horneta jest również głosowy system sterowania interfejsem, który po sparowaniu ze smartfonem umożliwi Wam w czasie jazdy głosowo odbierać połączenia, zarządzać słuchaną muzyką czy nawigacją. Do wyboru są cztery wersje malowania, z których dwie posiadają ramę oraz lagi amortyzatorów w kolorze czerwonym.
Nowy Hornet jest już dostępny w sprzedaży i możecie go zamawiać w naszym salonie. Cenę w momencie premiery ustalono na trzydzieści pięć tysięcy dziewięćset złotych, co biorąc pod uwagę wyposażenie i osiągi motocykla jest naprawdę atrakcyjną propozycją. Szczegółowe informacje i dane techniczne nowego Horneta znajdziecie na naszej stronie. Link zostawiamy Wam poniżej w opisie filmu, a my przechodzimy do drugiej nowości z targów EICMA. Rośnie rodzina motocykli Rebel, bowiem do oferty dołączyła właśnie nowa turystyczna wersja większego z nich oznaczona literą T. Turystyczny Rebel wyposażony został w szeroką i wysoką owiewkę i dwa twarde trzydziestopięciolitrowe kufry, a całość stylizowana jest mocno na motocyklach klasy Bagger. Bazą jest oczywiście Rebel tysiąc sto, a oprócz wspomnianego wyposażenia pozostałe parametry techniczne pozostały bez zmian. Nowy Rebel tysiąc sto w wersji zwykłej, jak i turystycznej jest już w sprzedaży i możecie go kupić zarówno ze skrzynią manualną, jak i z D C T. Kompletny cennik i szczegółowe informacje znajdziecie oczywiście na naszej stronie, link tradycyjnie zostawiamy w opisie filmu. Rodzina retro stylizowanych modeli Hondy na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci będzie jeszcze szersza, gdyż na mniejszym Rebelu pięćset oparto kolejną zaprezentowaną na targach EICMA nowość. Nowa Honda C L pięćset czerpie swoje scramblerowe inspiracje z lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych i będzie dobrą ofertą dla wszystkich, którzy lubią i chcą wyróżniać się z tłumu. Motocykl wyposażono w zawieszenie o długim skoku, dziewiętnastocalowe koło z przodu, szutrowe opony, a system A B S skalibrowano tak, by zapewniał optymalną skuteczność na różnych nawierzchniach, w tym także w lekkim terenie. Stylowo zaprojektowano seryjny układ wydechowy, gdyż całkiem spory tłumik z aluminiową osłoną wyprowadzono wysoko przy kanapie. Silnik to znana z Rebela jednostka o mocy czterdziestu ośmiu koni, dzięki czemu C L pięćset jest dostępny dla posiadaczy prawa jazdy kategorii A dwa. Nowy C L pięćset będzie dostępny w czterech kolorach oraz z całą gamą stylowych, oryginalnych akcesoriów dodatkowych, które jeszcze bardziej podkreślą charakter waszego egzemplarza. Cena modelu będzie znana już wkrótce, ale szacunkowo będzie oscylować w okolicach trzydziestu dwóch tysięcy złotych, a my przechodzimy do jednej z najbardziej oczekiwanych premier targów EICMA, czyli nowego Transalpa. Dlaczego najbardziej oczekiwanej? Ponieważ to właśnie Transalp obok większej Afryki Twin był od zawsze symbolem wypraw motocyklowych. Powrót do gamy legendarnej nazwy wraz z modelem X L siedemset pięćdziesiąt uzupełnia ofertę Hondy w klasie średnich motocykli typu Adventure. Silnik to oczywiście nowa jednostka zastosowana także w najnowszym Hornecie, a więc łączy w sobie dużą moc w górnym zakresie obrotów z wyjątkowo wysokim momentem w niskim i średnim zakresie obrotów. Silnik generuje dziewięćdziesiąt dwa konie mocy i siedemdziesiąt pięć niutonometrów momentu obrotowego, a to wartości zbliżone już do większej Afryki Twin. Opcjonalnie nowego Transalpa możecie wyposażyć również w Quick Shifter działający w obie strony. Dostępnych jest aż pięć trybów jazdy, z których każdy składa się z preferowanej kombinacji mocy silnika, siły hamowania silnikiem i kontroli momentu obrotowego ze zintegrowanym systemem kontroli unoszenia przedniego koła. Aby zapewnić płynną jazdę na drodze i sprawne pokonywanie nierówności w terenie, nowy Transalp jest wyposażony w widelec typu Upside Down Showa o średnicy lag wynoszącej czterdzieści trzy milimetry i tylny amortyzator działający poprzez układ ProLink. Koła, jak przystało na motocykl klasy Adventure, są oczywiście szprychowe. dwudziestojednocalowe z przodu w połączeniu z osiemnastocalowym tylnym gwarantują wszechstronność zarówno na drodze, jak i w terenie. Na szczycie bogatej listy wyposażenia seryjnego jest też pięciocalowy kolorowy wyświetlacz T F T wyposażony w system sterowania głosem po sparowaniu go z waszym smartfonem.
Nowy Transalp będzie dostępny w trzech wersjach kolorystycznych, w tym wyjątkowo atrakcyjnej, nowoczesnej interpretacji klasycznego malowania tricoloro. Jak zwykle w przypadku motocykli klasy Adventure dostępna jest także obszerna lista oryginalnych akcesoriów dodatkowych, wśród których znajdziecie kufry, sakwy boczne, orurowanie, dodatkowe oświetlenie, płyty ochronne pod silnik, grzane manetki i wiele innych elementów, które przydadzą się podczas każdej dalszej wyprawy. Ceny nowego Transalpa będą znane już wkrótce, zatem zachęcamy Was do śledzenia naszych social mediów, a więcej szczegółowych informacji i danych technicznych na temat tego modelu znajdziecie już teraz na naszej stronie, link oczywiście poniżej. A jak Wam podobają się nowości Hondy na sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci, dajcie znać, co sądzicie w komentarzach poniżej. Tyle na dziś, cześć i do zobaczenia!